Witam serdecznie w kolejnym nagraniu z serii W poszukiwaniu szczęścia. Dzisiaj będziemy rozmawiać o wspaniałym temacie. Mianowicie będziemy mówić o małżeństwie i o jego pięknie, i o jego wartości, i o jego zaletach. Dlatego, że dzisiaj niestety niektórzy ludzie uważają, że małżeństwo jest przestarzałe, niepotrzebne, nieważne. Oczywiście każdy ma prawo myśleć, co uważa, każdy ma prawo wyrażać to, co uważa. I ja również mam takie prawo, dlatego będę mówić o tym, jak Bóg zmienił moją perspektywę małżeństwa, stawiając na mojej drodze człowieka, z którym mogłam zbudować udane małżeństwo. Dlatego, że wiele, wiele lat temu, po moim pierwszym nieudanym małżeństwie, nie złożyłam sobie stricte jakiejś przysięgi, ale byłam przekonana w swoim wnętrzu, że już nigdy, nigdy nie zdecyduję się być po raz drugi żoną. I Bóg jest niesamowity, ja to powtarzam cały czas i Bóg zaskakuje nas w niezwykły sposób. I Bóg zmienił moją perspektywę na małżeństwo i sprawił, że jestem absolutnym zwolenniczką, jestem absolutną zwolenniczką małżeństwa i chciałabym powiedzieć Wam dzisiaj dlaczego. Dlaczego zmieniło się moje zdanie? Dlaczego jestem po raz drugi żoną i jestem przeszczęśliwa z tego powodu? I właśnie o tym będzie to nagranie. Więc małżeństwo jest to Boży zamysł, jest to Boży dar, jest to dosłownie Boży prezent od Boga dla nas. Dlatego, że Bóg stwarzając nas, stwarzając tą ziemię, dał nam ludziom także pewne zadania, pewne projekty. I jednym z nich, kiedy jesteśmy już dorośli, jest to właśnie małżeństwo. I małżeństwo może być szczęśliwe, a może być bardzo nieszczęśliwe. I to w zasadzie zależy od nas. I zależy to od dwojga ludzi. Czyli małżeństwo może być szczęśliwe, kiedy dwoje ludzi Oboje tak samo, powiedzmy, włożą w to małżeństwo swoją pracę, swoje zaangażowanie, swoje staranie, swoją miłość. I wtedy to małżeństwo jest szczęśliwe. I wtedy nie tylko małżeństwo jest szczęśliwe, ale dzieci, które pojawiają się w tym małżeństwie, są również szczęśliwe. Wtedy mamy po prostu cudowną, szczęśliwą rodzinę. I to szczęście i to błogosławieństwo promieniuje także na innych ludzi. Ale bywa też w naszym życiu i tak, że jesteśmy w bardzo nieszczęśliwym małżeństwie i wtedy to życie nie tylko nasze jako małżonków, ale i dzieci, i dalszej rodziny bywa bardzo, bardzo trudne. Więc żeby małżeństwo było udane, żebyśmy doświadczyli tego błogosławieństwa i żyli szczęśliwym życiem, to musimy po prostu włożyć w budowanie tego małżeństwa zaangażowanie. I po co nam to wszystko? Ponieważ jeżeli popatrzymy na życie i na główne aspekty naszego życia, to one w naszym dorosłym życiu kręcą się wokół spraw najbliższych. Jest to właśnie małżonek, żona, dzieci, no generalnie rodzina, prawda? Więc jednym z najważniejszych aspektów w naszym życiu są relacje, czyli jest to także małżeństwo. I każdy chyba wie, że jeżeli małżeństwo jest przykładne, udane, szczęśliwe, to aż miło się po prostu patrzy na takich ludzi. Jest to inspiracja, jest to piękno, jest to coś, co nam się podoba. Natomiast kiedy jest odwrotnie, kiedy ludzie mają problemy, nie potrafią się porozumieć i tak naprawdę nie są szczęśliwi, no to wtedy jest to przykra rzecz i każdy to widzi i każdy jest zniesmaczony i zdaje sobie sprawę, że ci ludzie muszą zrobić coś, żeby to naprawić. I nie zawsze jest to możliwe, dlatego że nie da się wlać miłości, zaangażowania i troski w serce drugiego człowieka, jeżeli ten człowiek sam nie decyduje o tym i nie czyni z tych rzeczy czegoś ważnego, czyli nie traktuje tego jako wartość, nie jest to priorytet. Więc w pojedynkę nie da się zbudować udanego i szczęśliwego małżeństwa. Po prostu jest to niemożliwe. Tak samo jak budujemy relacje z Bogiem, po prostu my musimy włożyć również to zaangażowanie, kiedy na przykład jesteśmy przyjaciółmi, wtedy także oboje budujemy tą relację. Kiedy jesteśmy w relacji matka-dziecko, również oboje musimy się zaangażować w tą relację. Po prostu udane małżeństwo to jest po prostu sytuacja, w której musimy przyznać, że nie ma już tylko mnie, jesteśmy my. I nie każdy człowiek w danym momencie w swoim życiu zdecyduje się na taki stan rzeczy i na to, żeby przestać myśleć bardziej o sobie, ale żeby już myśleć o nas. Dlatego, że małżeństwo udane i szczęśliwe jest oparte na kompromisie. Jest to ciągły kompromis i bardziej patrzenie na tą drugą osobę niż na siebie. Ja osobiście sama miałam z tym problemy. Kilka lat temu jeszcze byłam egoistyczną osobą i oczywiście myślałam tylko o sobie. I to jest taki standard każdego z nas, ludzi, którzy dopóki nie poznają Boga, to po prostu jesteśmy egoistami, myślimy o sobie, dlatego że nie widzimy korzyści w tym, żeby bardziej myśleć o drugiej osobie. Ja się o tych korzyściach w końcu przekonałam, więc nie chcę być już egoistką. Oczywiście zdarza mi się to, nie jesteśmy idealni i jakby wzrastanie nasze i budowanie naszego lepszego życia odbywa się w czasie. Dlatego właśnie my po prostu uczymy się, ale ja uczę się, widzę te zmiany i ja dzisiaj myślę o moim małżeństwie jako my, nie już jako ja. I co jest najwspanialsze, to Bóg mi pokazał, że małżeństwo to jest cudowna przygoda. I tak naprawdę, jeżeli mamy udane małżeństwo, to nie potrzebujemy bodźców i jakichś rzeczy, których szukamy, kiedy jesteśmy wolni, kiedy jesteśmy singlami. Tych przyjemności, tych atrakcji, tych rzeczy. Po prostu nie szukamy ich na zewnątrz, bo mamy je w związku, bo po prostu Wiemy, na czym małżeństwo polega, wiemy, że mamy być zaangażowani, wiemy, jak budować dobrą relację i to jest wtedy cudowna przygoda. Cudownie jest spędzać czas razem, cudownie jest budować razem, podróżować razem, doświadczać razem, przeżywać razem. To jest cudowna przygoda. Oczywiście może to być również i koszmar, może to być trauma, może to być patologia. Od nas to zależy. To my decydujemy, jak chcemy poprowadzić swoje życie, w jakiej atmosferze chcemy spędzać czas, jakimi ludźmi chcemy być i czego chcemy w życiu doświadczać. Więc tak zwana wolność bycia sobą w małżeństwie już nie działa, bo mimo tego, że jesteśmy różnymi osobami, różnimy się nawet przez to, że jesteśmy mężczyzną a kobietą, mamy różne podejście, jesteśmy różnie wychowani i po prostu różnimy się w wielu aspektach. I ta wolność to jest także sfera, w której my możemy być jacy jesteśmy, tacy, jakimi Bóg nas stworzył, ale my nie możemy już forsować takiej postawy, że ta druga osoba ma tolerować wszystko, czego ja tylko chcę i pragnę, ponieważ mamy być wolni. Nie, to jest troszeczkę inna już sytuacja. W małżeństwie, jeżeli my czegoś pragniemy, czego ta druga osoba tak od razu by, powiedzmy, nie zaakceptowała i nie wybrała, to mamy do tego rozmowę, mamy dyskusję, mamy po prostu dzielić się ze sobą tym, czego pragniemy, co czujemy i co chcielibyśmy osiągnąć, ale musimy podjąć tą decyzję o tym i zgodzić się na ten czy inny plan razem. Więc jakby rozmowa to jest w ogóle cały fundament udanego związku. Bez rozmowy, bez omawiania wszystkich rzeczy, bez żadnych tematów tabu, absolutnie w małżeństwie coś takiego nie istnieje. Oczywiście w udanym, w szczęśliwym małżeństwie tematy tabu nie istnieją. I wszystkie nasze obawy, pragnienia, marzenia mamy omawiać, ponieważ to jest w ogóle rozmowa i ten fundament to jest po prostu coś, na czym się buduje i to jest coś fantastycznego. Kiedy jesteśmy otwarci, kiedy wiemy, że możemy wyrazić siebie, kiedy możemy porozmawiać o wszystkim, co nas nurtuje, co nas cieszy, co nas ekscytuje, w spokoju, bez kłótni, w szacunku, bez obrażania się, to jest po prostu fundament udanego małżeństwa i szczęśliwego małżeństwa. Rozmowa.
I naprawdę nie musicie w ogóle się kłócić, ale musicie szczerze rozmawiać. Bez obrażania się. I jeżeli macie serce, umysł i skierowany na tą drugą osobę, to będziecie słuchać, będziecie analizować, będziecie dyskutować, będziecie iść na kompromis. Bo to, że dany temat jest położony na tym stole dyskusji, to nie znaczy przecież, że on będzie najlepszy dla Was. Po to jesteście razem, po to macie dwie różne perspektywy, po to Bóg tak to urządził, że możemy uczyć się od siebie nawzajem. Więc jeżeli jest jakiś pomysł, jeżeli jest jakiś problem, jeżeli jest jakikolwiek powód do dyskusji, do rozmowy, to możemy po prostu to razem, bez żadnych kłótni, rozczarowań, żalów i złości, po prostu na poziomie przeprowadzić każdą rozmowę. Dlatego, że rozmowa to jest po prostu coś, co musimy mieć w każdym udanym małżeństwie, ponieważ jeżeli nie będziemy umieli rozmawiać ze swoim małżonkiem, małżonką, to będziemy chcieli omawiać te wszystkie rzeczy, które są w naszych sercach i głowach z innymi. Będziemy wychodzić poza nasze małżeństwo, rozmawiać ze znajomymi, z przyjaciółmi. Po prostu my ludzie, jeżeli nas coś trapi, jeżeli mamy coś na sercu, to musi z nas wyjść. Więc jeżeli my nie stworzymy tej atmosfery do swobodnej rozmowy w domu, to będziemy szukać tego na zewnątrz. Czyli wsparcie, zrozumienie, szacunek, troska o siebie, opieka. To są cudowne rzeczy, które powinniśmy znaleźć w udanym małżeństwie, w szczęśliwym małżeństwie. Jeżeli my jesteśmy w małżeństwie i nie jest to miejsce najlepsze w naszym życiu, najbardziej upragnione przez nas, kiedy myślimy o naszym domu i że tam czeka na nas ta druga osoba, kiedy wracamy z pracy i nie jesteśmy podekscytowani, no to Musimy popracować nad sobą, prawda? Musimy przemyśleć, co jest nie tak, co możemy poprawić i co możemy zrobić, żeby było lepiej, dlatego że małżeństwo można naprawić na każdym etapie. Bez względu na to, jakie są problemy, jakie były problemy. Chodzi tylko o to, że dwoje ludzi musi być w tą naprawę zaangażowani tak samo. Jest to nasza obopólna odpowiedzialność. Dlatego, że jest to jedna z najlepszych rzeczy, jakie może nam się przytrafić ludziom. Mieć cudowne małżeństwo, mieć wspaniałą rodzinę, mieć na kogo liczyć, mieć na kim się oprzeć i uzyskać to wsparcie, zrozumienie. To jest coś niesamowitego. Jeżeli masz kogoś, kogo kochać, masz rodzinę. I to jest błogosławieństwo. Przecież tak naprawdę wszyscy tego pragniemy. Tej cudownej atmosfery, tej energii dobrej, miłości, wsparcia. To jest naprawdę cudownie zaprojektowane przez Boga. Ale niestety w tych czasach, w których my teraz żyjemy, w tych czasach informacyjnych i w tych czasach nieograniczonych opcji, ktoś nam próbuje wmówić, że nie jest to już atrakcyjne, że nie jest to nikomu potrzebne. Możecie ocenić sami. Każdy decyduje sam. Bóg uczynił nas wolnymi ludźmi, ale ja po prostu nie mogę wyobrazić sobie lepszego życia. Nikt tak naprawdę nie jest zadowolony z ciągłego latania i szukania partnerki i partnera. To może jest fajne, kiedy jesteśmy młodzi, ale kiedy jesteśmy starsi, chcemy stabilizacji, chcemy cudownego domu, chcemy fajnej atmosfery, nie chcemy tego zazdrościć innym i nie musimy, możemy to sami zbudować. Jeżeli tylko się zaangażujemy, jeżeli dobrze wybierzemy, jeżeli postawimy na najważniejsze wartości w życiu. To są te dobre i piękne rzeczy, do których powinniśmy dążyć. Tak to zaprojektował Bóg. Wszystko w naszym życiu kręci się wokół tego. Jeżeli ktoś mówi, że to jest już niepotrzebne, nieważne i niewarte, Ma do tego prawo, ale wiem po sobie i swoim doświadczeniu, że nie jest to prawda. Że nasze udane życie i my jesteśmy spełnieni i szczęśliwi, kiedy jesteśmy w udanym małżeństwie. Więc mam nadzieję, że w tym krótkim nagraniu dałam Ci wiarę, nadzieję i po prostu przekonanie o tym, że to, co zaprojektował dla nas Bóg, jest nadal najlepsze. Musimy troszeczkę tylko zmienić nasze spojrzenie, zajrzeć głębiej i po prostu zrozumieć, że musimy w budowanie czegoś pięknego się sami zaangażować. Tego Wam życzę i na tą chwilę żegnam się z Wami. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia wkrótce.